CDC tak samo powiedziało o tym, że antybiotykooporność to jest najpoważniejsze z zagrożeń, jeżeli chodzi o USA. I tu dalej są dane w USA. Około 80% wszystkich antybiotyków jest przepisywanych w podstawowej opiece zdrowotnej i do 80 antybiotyków jest przepisywanych na infekcje górnych dróg oddechowych. Polska zajmuje niechlubne miejsce w pierwszej dziesiątce krajów, które stosują najwięcej antybiotyków, a większość z nich jest stosowana na ostre zapalenie błony śluzowej gardła i migdałków podniebiennych. Tę informację sprzed chwili proszę zestawić z tym fragmentem z wytycznych laryngologicznych, które pokazują czy mówią, że tak zwana choroba przeziębieniowa to jest to duże jajko, z tego część będzie tak zwanym powirusowym zapaleniem nosa i zatok przynosowych, z tego jeszcze mniejsza część będzie zakażeniem bakteryjnym, a takim zakażeniem, które de facto potrzebuje antybiotykoterapii, to będzie tutaj ta taka malutka kropeczka, to jest około 4%. Więc z jednej strony mamy w 80% w POZ na 80 i 80% to są infekcje, a z drugiej strony to tak naprawdę tylko tyle przypadków potrzebuje antybiotykoterapii.